Stacja pierwsza. Jezus skazany za prawdę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Stoicki spokój. Tak rzadko zdarza się on w naszym życiu. Ale co ja widzę? Jezu, czy Ty aby na pewno czujesz się dobrze? Przecież większość z nas, jeśli nie wszyscy, zaczęliby wrzeszczeć, rzucać się, walczyć, płakać, czyli nie poddawać się. Bo tak mówi nam świat. Walcz o swoje. Nie odpuszczaj. Jak nie siłą, to młotkiem. A Ty, Jezu, przyjmujesz wyrok bez słowa. Dlaczego? Bo męstwo to nie tylko siła mięśni, ale to walka o prawdę. I za taką prawdę można być skazanym również dzisiaj. Za jaką prawdę i Ty jesteś skazywany co dnia? Może za troskę, współczucie, pomoc drugiemu, modlitwę czy jałmużnę?
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.